The following is an M T V Cribs special presentation.
Cześć, zapraszam do programu M T V Cribs. Zapraszam w moje skromne progi.
Oh, yeah, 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 yeah. Take names off, take things off, take chains off, take rings off, bracelets yeah, they came off, and yeah, everything off. Do what you want. We stay.
Tutaj, tak jak widać, jest moja sypialnia, gdzie tak naprawdę za dużo czasu nie spędzam, bo większo-, większość czasu to spędzam na wyjazdach. A tu jest miejsce, tak, gdzie tak naprawdę spędzam najwięcej czasu od dziewiętnastu lat. Gdzie się przeprowadziłem tutaj od rodziców, uciekłem już, jak ja to mówię, na swoje, żeby jak najszybciej troszeczkę usamodzielnić się już. Każdy młody chłopak zazwyczaj chce szybko zrobić efekty, ale to tak się nie da. Moje szybkie efekty to tylko dziewiętnaście lat e, lekkiej i ciężkiej pracy, w cudzysłowie powiedziane, bo kosztuje mnie to trzy cztery godzinki dziennie. A tu jest moja mała kuchnia, gdzie czasami jak mam wolną chwilę, coś sobie pogotuję, a że preferuję polską kuchnię, nie, nie, nie lubię restauracji, więc sam sobie gotuję. Z polskiej kuchni co najlepiej lubię, no to bigos, schabowy, ziemniaki i troszeczkę mizerii. Że akurat teraz za dużo w domu nie przebywam tutaj. Jak na razie żadnej diety nie stosuję, jem wszystko, na co mam ochotę, kiedy chcę i jak chcę. Każdy myśli, że jak już trenuję sporty siłowe, siłownia, to musi być zawsze dieta. Ja akurat nie jestem kulturystą, tylko zajmuję się sportami siłowymi, więc jem wszystko, na co mam ochotę. Jak chcą wszyscy wiedzieć, nie mam żadnej diety, nigdy nie robię. I jak widać, brzuch mi jeszcze nie urósł. To jest akurat moja jedna z lepiej ulubionych zabawek. Dosyć dużo nim jeżdżę sobie i czasami jak mam chwilę wolnego, jadę sobie w teren do lasu nim troszeczkę powariować.
Do what you want, your life for your jewels.
A to jest druga akurat moja taka zabawka, którą zimą sobie czasami jeżdżę. Co prawda jest to ciężki, toporny samochód, ale na zimę, na szybką jazdę Jeep jest dobry, dlatego że wyboje na naszych drogach dziury, daje się nim szybko przelatywać. No i jeszcze tutaj takie mam dwie małe zabawki, jest to akurat, dlatego akurat mam sentyment, jest to mój pierwszy lepszy samochód, który sprawiłem sobie cztery lata temu. No i akurat do niego taki trochę, trochę taki mały sentyment mam i go sobie tak trzymam.
Me, them jewels you rock, make them envy. You thinking it's all good, you quick to a small.
Dobrze, moi drodzy, teraz starczy tej zabawy, a ja biorę się teraz za robotę i do następnego razu.
Oh, yeah, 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 yeah. Take names off, take things off, take chains off, take rings off, bracelets yeah, they came off, and yeah, everything off. Do what you want, we stay.